Dzień dobry, oto kolejna pigułka z zasad interpretacji Pisma Świętego. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat języka obrazowego. Dlaczego używamy języka obrazowego? Dlaczego Pismo Święte też używa takiego języka? Pierwsza rzecz to każdy ludzki język posiada pewne metafory, czyli język obrazowy. Na przykład, gdy ja powiem teraz, że moja żona wychodzi teraz z siebie, to nie oznacza, że ona medytuje i opuszcza ciało i tak dalej. Tak? Co znaczy wyjść z siebie? Każdy wie, tak? A, więc w Biblii także występują takie, takie obrazy, takie e, przenośnie, tak? Dlaczego jeszcze są używane? Słuchajcie, są używane na podkreślenie jakiejś myśli. Na przykład w Łukasza trzynaście trzydzieści dwa jest powiedziane, że Herod jest lisem. I to nie oznacza, że ma rude włosy i kitę, tak? E, tylko, że co? Że jest chytry, sprytny, tak? Wiadomo, jak mówimy, że jest chytry jak lis, tak? To jest główna cecha. Więc zobaczcie, ten język, ten język jest jakiś bardziej przystępny dla nas, bardzo zrozumiały, tak? Trzecia rzecz. W celu pobudzenia do działania. Na przykład w Objawieniu trzy dwadzieścia jest taki fragment, gdzie jest powiedziane, że Jezus stoi u drzwi i kołacze, czyli puka. Kto otworzy te drzwi, to Jezus wejdzie do niego i będzie z nim wieczerzał. I to wiadomo, że to jest obraz, to nie oznacza o tym, że Jezus tutaj zastuka do moich drzwi i zaproszę go na kolację, będziemy razem jeść kolację, tylko o co w tym obrazie chodzi? Chodzi o wyraz przyjaźni, o społeczność, o, o to, by mieć relację z Jezusem. Jezus jest dżentelmenem, puka do drzwi naszego serca, ale klamka jest z naszej strony. Pamiętajcie o tym. Jezus chce mieć z nami relację, z każdym z nas. Na sądzie ostatecznym będzie bardzo ważne, czy masz tą relację, dlatego że żebyś nie usłyszał na sądzie ostatecznym słów Jezusa: idź precz ode mnie, bo nigdy cię nie znałem. Tak? Dzisiaj Jezus stoi u drzwi i stuka. Tak? Otwórz mu swoje serce. O tym, o tym ten fragment mówi. I ten obraz musi być dla nas bardzo jasny i klarowny i zrozumiały. Co jeszcze? Co język obrazowy nam pomaga? Słuchajcie, on pomaga nam zapamiętywać niektóre rzeczy. Ciekawe, że każdy człowiek, wierzący czy nie, zna takie, takie słowa z Biblii. Oko za oko, ząb za ząb, nie? Ciekawe, tak? Co to oznacza, że wybijamy sobie nawzajem? Nie, po prostu, że naszą na- naturą jest oddawanie tym samym, tak? Co jeszcze? Pomaga nam zapamiętywać, ale też obrazuje, yy, inaczej, język obrazowy służy nam często do zobrazowania rzeczy duchowych.
Różnymi symbolami, tak? Na przykład zbroja chrześcijańska. O tym jest napisane w liście do Efezjan. Paweł pisze w szóstym rozdziale od dziesiątego do dziewiętnastego wersetu, gdzie my, chrześcijanie, jesteśmy przyrównani do, do żołnierza rzymskiego i przywdziewamy duchową zbroję, tak? Co jest dla nas ważne, czytając ten fragment? Chociażby czego się uczymy z, tej, z tego list, języka obrazowego, a mianowicie tego, że odwracanie się tyłem do wroga, albo inaczej uciekanie z pola bitwy jest najbardziej niebezpieczne. Dlatego, że jak patrzymy na zbroję żołnierza rzymskiego, z tyłu żołnierz nie miał żadnej osłony. Dlatego warto iść w szeregu z Kościołem, dlatego nie warto uciekać samemu z pola bitwy. Toczmy duchowe wojny. Bierzmy tarczę wiary, bierzmy przyłbicę zbawienia, zakładajmy na nasze umysły, tak? Miejmy miecz słowa, miecz w ręku Słowa Bożego i zwyciężajmy w tej duchowej wojnie, tak? I ostatnia rzecz, szósta, po co używamy, Biblia używa języka obrazowego, bardzo ważna rzecz, jako kod do rozszyfrowania dla tych, którzy chcą usłyszeć. Którzy chcą usłyszeć. I tu przeczytam wam na koniec słowa samego Jezusa na temat, dlaczego mówi do Żydów w przypowieściach. Posłuchajcie tego, dlaczego używa przypowieści, które są też językiem obrazowym. To jest, to znajdziemy w Ewangelii Mateusza w trzynastym rozdziale od dziesiątego wersetu. Uczniowie przystępują do Jezusa i mówią mu: dlaczego mówisz do nich w podobieństwach? A on odpowiadając rzekł: wam dane jest znać tajemnicę Królestwa Niebios, ale tamtym nie jest dane. Dlaczego? Są ludzie, którzy mają nie słyszeć, co, co Jezus mówi? Albowiem temu, kto ma, będzie dane i obfitować będzie. A temu, kto nie ma, i to, co ma, będzie odjęte. Dlatego w podobieństwach do nich mówię, bo patrząc, nie widzą i słuchając, nie słyszą, ani nie rozumieją. I spełnia się na nich proroctwo Izajasza, które powiada: będziecie stale słuchać, nie będziecie rozumieli, będziecie ustawicznie patrzeć, a nie będziecie widzieli, a nie ujrzycie. Albowiem otępiało serce tego ludu. Uszy ich dotknęła głuchota, oczy swe przymrużyli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, a ja, żebym ich nie uleczył. Ale błogosławione wasze oczy, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Ciekawe, dlaczego Jezus mówił językiem obrazowym co do ludzi. Dlatego, że Jezus nie lubi płycizny. Jezus nie lubi takiego płytkiego myślenia i słuchania. Jeśli jesteś w miejscu, gdzie jest głoszone Słowo Boże, te słowa Jezusa mają cię zachęcić do tego, byś słuchał, byś chciał usłyszeć i zrobić coś z tym, co słyszysz. Pozwolić Jezusowi mówić, usłyszeć to i żyć tym, co usłyszałem. O to Jezusowi chodzi. Dlatego Jezus często mówił w podobieństwach, których ludzie, którzy właśnie pobieżnie słuchają, nie rozumieli zupełnie. Ale Jezus zawsze tłumaczył to swoim uczniom, bo wiedział, że oni przyjmą te słowa do serca i pójdą za Nim, za tymi słowami. Pójdą za tym słowem i będą zdobywać świat dla Chrystusa. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Do, do usłyszenia w następnym odcinku.